Dobra, jazda. Przywitajcie się z czatem. Bo to jest nowy odcinek. <laughs> Przywitaliście się fajnie, miło.
Siema.
Nowy odcinek.
Nie wkurwiajcie mnie nawet.
JD.
JD.
No weź nie zabić się jak dzieci.
Ja chodzę z Dodkiem znowu.
Szybciutko.
Nie wierzę, kurwa.
Ale szyb.
Dodek.
Nie,
Witam na kolejnym zgłoszeniu. Witam. Powiem tylko tyle. Poszedłem robić do nawigacji taska. Zrobiłem jednego taska w nawigacji, wróciłem się przez kafeterię, chciałem iść do medbaya. Patrzę, że na weaponsach leży ciało przy wentach. I nie wiem, kto tam był, więc tyle mogę powiedzieć. S.
Dodek,
Teraz Dodek nagrywasz?
Nie nadużywaj naszego zaufania po poprzedniej gierze.
daj strzał, ale to i tak trafisz po ostatniej gierce.
Wiecie co? Wydaje mi się, że to self-reporcik.
I tak trafisz.
Ty, Dodek, teraz nagrywasz, co nie?
Śmierdzi trochę
Proste.
Nie no, skipuję.
self-reportem.
Trochę mi śmierdzi, że nagrywasz i jesteś impostorem, co nie?
Tak, troszkę tak.
Śmierdzi self-reportem.
Jebiesz mi gówno w głowie.
Już myślałem, że streama mam. Aby wszystko było widać, jakim jestem impostorem.
Zakurw streamasa.
Bez kitu, strasznie denerwujące.
Proszę.
Dobra. Ja, skater zabił na moich oczach. Ech, czy jak ziomek wpisywał kod?
Powiem tylko tyle. Mam nagrane, że tam stałem i tam był Ernie Bernie, ale ja tak kurwa nie zabiłem.
To pokaż.
Nie
Gdzie byłeś?
Kurwa!
zabiłeś Michiego na moich
Nie no dobra,
Nie róbmy pochopnych
oczach.
wypierdolcie mnie w chuj, kurwa.
wniosków.
To ja zabiłem oczywiście.
<laughs> No wywalmy go.
Nie, nie, nie. Ja bym chciał powiedzieć, że dwóch kolegów...
<laughs> Nie, no ale...
A nie, bo mi ci nie żyje. O kurwa. To...
Posłuchajcie mnie, proszę.
O!
Ja chodziłem cały czas z Frysiem, kurwa. I
Misiał jest czysty, ale...
No, bez kitu, on był ze mną wtedy.
Frysiu poszedł do nawigacji, jeden
Szczerze...
Dobra, ja znalazłem ciało, dajcie mi się
ziomek był...
Kawasaki,
wypowiedzieć, co?
Dobra, nie, bez młynu.
opierdalałeś... Dajcie mi kurwa mówić!
Nie, Kawasaki mówi pierwszy, bo on zgłosił.
Ale ja znalazłem ciało, więc dajcie mi wypowiedzieć. No, a więc idę sobie od weaponsów tam do O2 i stamtąd sobie wybiega skater na moich oczach.
Dobra.
Wchodzę, a tam leży Michi.
Ja mówię, że bo on powiedział, że widział mnie i był ze mną, a mnie wcale tam nie było.
Ernie kłamie.
To jest skater 100%.
Ja bym chciał powiedzieć, że Kawasaki opierdalałeś się przy wyrzucaniu śmieci.
Dobra.
Ale wiesz, że są wyłączone visual taski i nie widać, jak ktoś robi na przykład.
Wyłączone są? A to nie wiedziałem.
Tak.
To sorry.
To super.
Mogę powiedzieć na skatera obronę, że on chodził cały czas ze mną i w sumie jakby chciał, to by mnie odjebał na 40 różnych razy.
<laughs> Ale...
Powiem wam
Więc ja mu
No to ja robić
tylko
tam ufam, więc w
alibi.
kurwa tyle.
sumie nie głosuję.
Ale musimy kogoś wywalić, bo jak nie wywalimy kogoś,
Ale to w sumie przegramy.
A ja tak...
to killer wywalną double killa i przegramy.
Ale dobra, ale czekaj, patrz. Mówiłeś, że widziałeś, jak zabijam.
To fakt.
Widziałeś, jak go ujebałem?
No nie, ale czemu stałeś nad nim i nagle uciekałeś od niego?
No to kurwa.
Zamiast go zraportować.
Przyszedłem i nawet nie zdążyłem kurwa kliknąć.
To od niego uciekałeś, a nie przyszedłeś, widziałem na oczach.
No kurwa, ja jestem ślepy, debilu.
Nie, dobra, zaufajcie mi, to jest...
<laughs> Kurwa, jak mi ufacie, dwóch
No przecież widziałem, jak ten debil.
Kurwa.
impostorów wyjebałem w tamtej gierce, no.
To nikomu nie ufam na tym statku.
No dobra,
Jebać was wszystkich.
No ja też kurwa.
w tamtej gierce nie byłeś impostorem.
Nie, ja mówię, zaufajcie mi. Ernie w tamtej rundzie, kurwa, i w tej, kurwa, tak mi się śmierdział. I teraz, kurwa, jak Frysiu poszedł do nawigacji, to Ernie wyszedł za nią.
No Dodek by mnie mógł odjebać, kurwa, jakbyś
No kurwa, mówię wam,
To...
nie ten.
wyjebcie Erniego, bo Ernie wyszedł przede mną, jak ja robiłem O2.
Ale gdzie ty byłeś w ogóle? W której części mapy?
No właśnie nie robiłeś O2,
O2.
Ale czemu
Kurwa, a widziałeś, że nie
bo uciekałeś od tego
oskarżenia z Kawasaki
robiłem?
O2.
przenosisz na Arniego?
A w której części mapy w ogóle byłeś?
No, kurwa, na O2.
Był w O2.
No O2. A
I w tym samym
Był w O2,
gdzie to jest, bo ja się nie
miejscu było ciało.
ja byłem koło nawigacji, bo
znam.
Po prawej stronie
ja byłem cały czas koło niej.
Tam gdzieś się
naprzeciwko nawigacji.
Po prawej stronie właśnie, a ja
zbiera list.
Tak, on był w O2.
jestem całkiem na lewo mapy na dole.
Dobra, to jedna rzecz. Masz kogoś, kto ci to potwierdzi?
Nie mam kogoś, kto mi to potwierdzi.
No właśnie.
Skater.
Ewentualnie się mijałem chyba. Z Kamilem.
Jak nie był impostorem, to jest takim debilem, że nie zreportował.
O proszę.
Dobra.
Co ty kurwa, mogłeś mnie odjebać tyle razy?
A wy serio uwierzyliście mu?
Alibi sobie robi.
Wy serio mu uwierzyliście? Jesteście debilami.
Ej, dobra, cicho teraz, nie można gadać.
Zjebaliście tym, Dodek, że z Kawasakiego oskarżenia od razu dałeś na Arniego.
Ja pierdolę. Oni są takie kurwa debile. I <laughs> wiesz, to kurwa nie ja zabiłem, tylko Frysiu.
Ja ci powiem.
No ja pierdolę, no.
Co tu jest?
<laughs> Nie no kurwa, nie wierzę, nie? Ej, Bartosz.
Co? Ale odwaliliście chłopie tego. Czekaj, bo ty jesteś
Ale widziałeś to kurwa, czy nie? Ja jestem duszkiem, no.
z Frysiem impostorem. Frysiu mnie odwalił.
Ta.
Ty przyszedłeś...
I Frysiu, wiesz, że Frysiu go zajebał?
Tak, Frysiu mnie zadupcył i do Wenta poleciał?
<laughs>
A ty nie.
Nie, poleciał do nawigacji, ja go chciałem bronić jakoś.
A to ja myślałem, że do Wenta wskoczył i ty...
Ja patrzę, gdzie Kawasaki, chciałem go wrócić zajebać.
<laughs> Ale kurwa.
Ale się kurewka nie udało.
<laughs> Ale nie, czekaj, ale tu mówisz o tym drugim killu, czy o tym pierwszym?
O tym Kawasaki, no.
A, <laughs> no, a ten pierwszy?
Ten pierwszy...
Ten, co ja zginąłem, bo to było wtedy, to było w nawigacji właśnie.
A gdzie ty, gdzie... Aha, no to...
W nawigacji. No to Frysiu no w weaponsach, Frysiu mnie zabił, a do Wentów i ty później przyszedłeś i ty zgłosiłeś.
Nie, w weaponach byłeś. No, Frysiu poszedł do wentów, tak. Ta, i też go ratowałem, <laughs> a kurwa, on mnie... Nie no.
Ale to jest tak irytujące, że ja robię pierwszego taska w nawigacji, znaczy w weaponsach i nagle chłopie widzę tą animację, jak mi kark ukręca, nie?
Ja wiem, kto jest drugim impostorem.
My z Niemcem znowu na początku wyjebali.
Nikogo nie widziałem, ale zagłosowałem na Misiała.
Ja wiem, jak skipujesz, no to.
Ja wiem, kto jest drugim impostorem.
Spoko, pewnie ja.
Nie wiem, kurwa. Możesz, kurwa, <laughs> nie wiem, tak.
Ja pierdolę.
Upierdoliłeś się,
Dobrze,
Ale ja wiem, kto jest drugim impostorem.
Dajesz mu powody najwidoczniej.
Ja też. Powody, strasznie powody, jak kurwa początek rundy.
Bartosz!
Wiem, wiem.
Bartosz, popatrz na mnie i powiedz, czy mówię prawdę.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Nie, przecież nie powiem ci, chłopie, ale gdzieś
Nie wiem, nie gram kurwa więcej z Dotkiem.
Tylko się zaśmiej.
Za dobrze gra, za dobrze gra.
Jak będę przy tej osobie, to się zaśmiej, Bartosz.
Nie, to nie powiem ci. Ja mogę się zaśmiać.
Pokaż mi kurwa, przy kim ty będziesz, bo jebnę zaraz. Detektywie kurwa od siedmiu boleci.
Kamarki głosu nie mają.
Chuj ci do tego.
Jak to? Nie wierzysz w duchy?
Kurwa.
Dobra, Kamil jest do wyjebania, bo mi tak...
A, to się... A gdzie było? Gdzie było zabójstwo?
Nie było.
Nie było zabójstwa, emergency dali.
Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie.
No ale to nie argument.
Na pewno, wiemy tylko na pewno tak.
Nie, ja biegłem chłopie do oksygena, ale Ernie już go skończył.
Mici mi śmierdzi, no bo Misiał bronił Michego i Mici bronił Misiała.
W sumie tak, ale Kamil teraz też coś mówił.
No, jebie gównem, zesrałem się właśnie.
Kamil teraz powiedział, że ja za dużo gadam, że mu śmierdzę.
Kamil to żółty?
Ernie Bernie jest 100% czysty.
O kurde, głosowałem na Berniego, sorry.
Gramy w 8 osób i mówienie kto jest 100% czysty, to już mamy połowę lobby, kurwa.
Ja pierdolę!
Przepraszam,
To już wiadomo. No wiem, że nie byłem, dlatego nienawidzę tej gry.
Dobra.
Mówiłem, Kamil jest!
Żółty,
A, mówiłem, jestem kurwa bogiem.
Nie no, kurwa, mogłeś zostać przy górze i byś zajebał, odjebał to tego, byś na czas to ugrał.
Ja wiedziałem, że Kamil kurwa był, mówiłem.
A jakieś dowody?
Przykro mi, Micz.
Ale o co chodzi? Dobra, niech będzie.
Nie wiem, kurwa. Takie było to w piździe mam.
Nie, mogłeś chociaż do Wenda spieprzyć, a nie do mnie.
Ej, ale czemu mnie nie zabiłeś Kamil, jak byliśmy sam na sam?
Nagrywasz tego Amonga?
Ernie, startuj.
To jest kurwa zajebiste. To się wytnie.
Tak, jak to samo, co się wytnie z Michim, <laughs> a nie wyciąłem tego.
Michi na sylaczy.
Jezus, znowu nie jestem.
Ale możesz się zamknąć?
Nie no, dobry, dobry ci Ernie, dobry jest.
Ja pierdolę.
Że czarny nie?
Ja.
Czemu on znowu kurwa znalazł ciało?
Ej, ale kurwa, mam teraz taki... Ej, mam taki mindfuck. Mam tak... Ej, ale mam mindfucka, kurwa, bo nie wiem, który to był.
Chłopie, ej, ani jednego sabotażu impostorzy nie zrobili, w ogóle jest już prawie wszystkie taski są zrobione i dopiero.
Co, no? Ale to pewnie...
Nie, kurwa, to jest albo Frysi, albo Miciu.
Ktoś
Albo Michi, albo Frysiu, bo jeden z nich zabił na moich oczach.
Ja bym poleciał w Miciego, Mici tak się kręcił.
No właśnie, kurwa, kręcił w chuj.
Ja se taski dopiero robiłem.
Mici się tak kręcił.
Przecież siedziałem koło taska, kurwa, przecież na waszych oczach to robiłem.
Michi, jak był Frysiu ze mną na kamerach, ja Frysiowi ufam, bo Frysiu...
Ale szczerze,
Ej, nie, trzeba wyjebać, bo są dwóch impostorów.
Ale jest zero tasków do zrobienia jeszcze.
Ale chuj, ale patrz to. Był Frysiu ze mną na kamerkach i siedział ze mną na kamerkach we dwójkę. Michi podszedł na taki range, że nie można było włączyć kamerek. Tylko sabotaż. I nic nie robił, tylko stał przez 2 sekundy i poszedł. Michi mi śmierdzi takim chujem. Albo to jest Michi i Frysiu, albo to jest jeden z nich. Dobra, chuj, wyjebmy Michiego.
Masz dobry węch chyba.
Jak nie Michi, to emergency na Frysia. Ale ja Frysiowi wierzę zawsze.
Po głosie słychać, po głosie.
No dobra. Lecimy w Michiego. No i patrzcie. Był, bo kurwa.
Ej, gościu, ale...
<laughs> Dobra, gramy w Amonga, ej, gramy w Amonga.
Ale poleciałeś, dobra no.
Mogę linka?
Ej, ty, Michi był impostorem?
Jest na pół
Był.
Tak?
Ty, dlaczego nie ma tasków więcej?
No bo by się impostorzy wyrobili, a po prostu teraz impostorzy są debilami i w ciągu
Ja zrobiłem wszystko. O, kurwa, cicho!
impostor A no właśnie, dobra.
2 kile.
Morda, morda.
Ty, chyba to odpaliłem.
Jezus, ale jesteście...
Ale Frysiu był killerem, a skater mówi co nie.
Kto był impostorem? Kto był impostorem?
Frysiu.
Z Michim.
A,
Tragedia, tragedia.
CDK miałem, kurwa, Michi to se awkował pół gry, kurwa. I idiota zajebał na dotka oczach, kurwa.
Nie, Michi zamiast zabić, nie wiem, czy z 5 razy, to nie wiem, chciał się z nim zaprzyjaźnić chyba.
No bez kitu. Teraz miałem CDK, zszedł mi i od razu zabiłem.